Byłe wysypisko śmieci przy ulicy Śląskiej. To tu powstanie pole golfowe. Obiekt będzie pełnił funkcję ośrodka szkoleniowego dla dzieci, młodzieży i studentów z terenu naszego miasta poprzez utworzenie tu Akademii do Nauki Gry w golfa. Choć do tego jeszcze daleko, to Zakład Utylizacji Odpadów już teraz ogłasza konkurs na nazwę pola golfowego.
Z U O wraz z, z Gorzowskim Klubem Golfowym ogłosiło konkurs na nazwę dla pola golfowego zlokalizowanego w Gorzowie przy ulicy Śląskiej. Do, szczegółowe informacje dotyczące tego konkursu dostępne są na stronie internetowej zarówno Z U O, jak i Gorzowskiego Klubu Golfowego. Główna nagroda to pięćset złotych. Zapraszamy do udziału zarówno osoby pełnoletnie, jak i niepełnoletnie, z tym, że w tym przypadku wymagana jest zgoda rodzica lub opiekuna prawnego.
W tej chwili Zakład Utylizacji Odpadów czeka na wydanie pozwolenia na budowę. Prace powinny ruszyć we wrześniu. Całość powinna być gotowa do połowy dwa tysiące jedenastego roku. Koszt inwestycji to cztery miliony złotych.
Pole dziewięciodołkowe, pole nie ma charakteru turniejowego, y, charakter rekreacyjny. Planujemy utworzyć tam Akademię do Nauki Gry w Golfa, gdzie będziemy <clears throat> prowadzić zajęcia edukacyjne we współpracy również z Gorzowskim Klubem Golfowym, zajęcia edukacyjne dla uczniów z placówek oświatowych z terenu miasta.
Z U O oczekuje na propozycję nazwy dla powstającego pola golfowego do końca września. Swoje pomysły należy przesyłać drogą mailową na adres biuro małpa zuo myślnik gorzów kropka p l lub tradycyjną pocztą na adres Zakład Utylizacji Odpadów, ulica Teatralna czterdzieści dziewięć, sześćdziesiąt sześć czterysta Gorzów.